Mały Modelarz, rocznik 1982. W tym roczniku ukazało się tylko 8 zeszytów. Zapraszam na przegląd rocznika. W tym roczniku numer 1 ukazał się dopiero w kwietniu. Z reguły tak to bywało, że był to miesięcznik, ukazywał się każdego miesiąca i numer pierwszy ukazywał się w styczniu. Młodszemu pokoleniu należy przypomnieć, że w 1981 13 grudnia w Polsce ogłoszono stan wojenny. Stąd obostrzenia, zakazy i nastąpiło opóźnienie też druku miesięczników i wszelkich innych wydawnictw. Pomimo tych opóźnień w kwietniu z numerem pierwszym wydano model polskiego samolotu liniowo-bombowego PZL38 SUM. Opracowanie graficzne, opis, rysunki Leszek Komuda. Model został opracowany w skali 1:33 i tak opis zamieszczony był na 6 stronach, plus zamieszczono 15 rysunków. Ponieważ część wręg była zamieszczona na stronie opisowej, zamieszczono tu informację, co należy z tym zrobić. Na ostatniej stronie okładki opis, rysunki oraz zamieszczona była informacja, co ukaże się w następnym numerze Małego Modelarza. Na 5 arkuszach zamieszczone były części tego modelu. Tu widzimy arkusz z wręgami i częścią skrzydeł. Skrzydła miały takie wzmocnienia, takiej konstrukcji troszeczkę pudełeczek. I tu należało wykonać takie właśnie w formie pudełeczek, takie wzmocnienia. No i na to naklejaliśmy elementy skrzydeł, tak jak widać. Oryginalny egzemplarz. Okładka, jak zauważyliście, była sklejona. Tu niestety już te kartki się rozkleiły, rozerwały, troszeczkę nadstrzępione okładki, ale wnętrze zachowane jak najbardziej w dobrym stanie. Kolory właśnie, jak widać, khaki i błękit malowania z tego okresu. No i tu właśnie widać arkusz, gdzie należało to albo przerysować, albo wyciąć te elementy i nakleić na karton, wzmocnić. I okładka, ostatnia strona i wzmianka, co ukaże się w następnym numerze Małego Modelarza. A tak prezentuje się model wykonany właśnie z tej wycinanki, z tego egzemplarza. Model wykonał modelarz o niku Jareczek.
Autorem okładki do tego numeru był Zbigniew Janik. W numeracji podwójnej 2-3 ukazał się model eskortowca Tobruk. Opracowanie graficzne, opis modelu Janusz Oleś. Model został opracowany w skali 1 do 100 na podstawie planów zamieszczonych w modelarzu numer 5 z 1967 roku. Na 6 stronach zamieszczony był opis budowy modelu oraz zamieszczono 12 rysunków pomocnych przy budowie modelu. I tu widzimy właśnie detale, rysunki, oznaczenie, numeracja części. Również była strona z wymianą modelarza przez modelarzy. Zamieszczono również wzmiankę, co ukaże się w następnym numerze Małego Modelarza, zdjęcie zbudowanego, sklejonego modelu, no i właśnie strona poszukujących małego modelarza. A na ostatniej stronie okładki zamieszczony był rysunek, dwa rzuty z rozmieszczeniem części modelu. Części i detale zamieszczone były aż na 10 arkuszach. Tu widzimy właśnie wręgi do podklejenia na karton i uformowania kadłub budowy wręgowej. Skala 1 do 100, ale jak widzimy pokłady, okręt był dość dużych rozmiarów. No i tu właśnie są elementy poszycia, części burt, kadłuba. Model dość fajny i zwartej konstrukcji. No i tu strona właśnie z takimi drobnymi elementami modelu. Oto zdjęcia modelu wykonane przez modelarza o niku Adam92. Zaczerpnięte ze strony portalu kartonówki.pl. Autorem okładki do tego numeru był Adam Werka. W miesiącu lipcu z numerem 4 Ukazał się model, a właściwie w tym egzemplarzu były dwa modele zamieszczone, Mi-24 i japoński myśliwiec Hayabusa. Autorem opracowań obu modeli jest Wiesław Bączkowski. Modele opracowane w skali 1:33, Mi-24 został opracowany na podstawie zdjęć zamieszczonych w tygodniku Skrzydlata Polska numer 18 z 1981 roku. I tak opis śmigłowca na dwóch arkuszach oraz 7 rysunków. Natomiast myśliwiec japoński też opis na dwóch arkuszach i 3 rysunki były zamieszczone. Na ostatniej stronie okładki zamieszczone były 3 rzuty modelu z oznaczeniami części. Na 4 arkuszach zamieszczone były części do wycięcia, uformowania i sklejenia śmigłowca. Był to dość prosty model, bez wnętrza kabiny. No i tu arkusz z wręgami, konstrukcja wręgowa. Części myśliwca Ki-43 również zamieszczone na 4 arkuszach. Prosty model do wykonania, łatwy w konstrukcji, w swojej budowie. Również bez wnętrza kabiny, tylko owiewka konstrukcji wręgowej, jak widać na załączonym skanie. Oto modele, zdjęcia modeli wykonane z tej wycinanki przez modelarza o niku Darek B. Zdjęcia zaczerpnięte właśnie ze strony Darka. Strona działa, możecie podejrzeć, strona darek.net i tam można zobaczyć właśnie takie modele vintage, modele raczej odnowione, budowane w tamtych latach. Okładkę do tego numeru małego modelarza zaprojektował Adam Werka. Z numerem 5 w kioskach ukazał się model klipera herbacianego Cutty Sark. Model w opracowaniu Andrzeja Karpińskiego w skali 1:82 na podstawie planów modelarskich numer 74. Opis znajdował się na 5 stronach i zamieszczonych było 14 rysunków pomocnych przy sklejaniu tego modelu z oznaczeniem właśnie części. No i tu widzimy właśnie rzuty, rozmieszczenie olinowania żagli i ostatnia strona okładki też rzut modelu. Części i elementy tego modelu zamieszczone były na 12 arkuszach. Tu widzimy arkusze z wręgami, czyli części, które należało nakleić na karton. Arkusz z poszyciem.
No i burty. Dużo elementów, takich też drobnych elementów. No i tu na pewno model mógł sprawdzić wiele kłopotów jakiemuś początkującemu modelarzowi, raczej model dla bardziej zaawansowanego modelarza. Zresztą żaglowce są dość trudne w swojej budowie. Tu widzimy żagle. Jeżeli były drukowane na tej samej grubości arkusza, raczej do użycia jako szablony. No i tu maszty, reje, bukszpryty. Tak mógł się prezentować model po sklejeniu. Tu znalazłem takie zdjęcia w sieci, w internecie, na jakichś stronach angielskich, amerykańskich. Model w trakcie budowy, natomiast dalszej części zdjęć już z wykonania nie ma na tej stronie. Autorem tej okładki jest Adam Werka. W miesiącu wrześniu z numerem 6 ukazał się model z odrzutowego samolotu myśliwskiego Jak-23. Autorem opracowania jest Janusz Oleś. Model został opracowany w skali 1:33 na podstawie planów w miesięczniku Modelarz numer 2 z 1962 roku. Opis budowy modelu na 4 stronach oraz zamieszczono 3 rysunki. Na ostatniej stronie okładki 3 rzuty z rozmieszczeniem poszczególnych części i oznaczeniem ich. Na 5 arkuszach zamieszczone były części do uformowania i sklejenia tego modelu. Jak widzimy, model z polskimi szachownicami z numerem bocznym 24 na kadłubie. Zamieszczone było wnętrze kabiny, fotel pilota. Owiewkę tu należało wykonać we własnym zakresie, no i arkusz z wręgami. Zachowany oryginalny egzemplarz zwraca uwagę tutaj na okładce logo czarno-białe, niekolorowe. Tu widzimy właśnie nierozcięta strona z opisem modelu. No i arkusze, biało-czerwona szachownica, numer 24. Wyraźny tu jakby kolor srebrny, natomiast skany one troszeczkę tu odbiegają, tu jednak ta kolorystyka się rozbiega. Grubość papieru 0,36. Gruby arkusz, grube arkusze. Strona z wręgami na karcie, tak jak w opisie, czyli na cieniutkim należało tu nakleić na karton. No i ostatnia strona okładki, 3 rzuty z oznaczeniem części. Tak prezentuje się model wykonany przez modelarza o niku Baki.
Bardzo ładnie, starannie wykonany model. Widzę tu zastosowana owiewka kabinki, wytłoczka, czyli kabinka jest bezbarwna. Widać wnętrze kabiny, model był wyposażony i model wykonany przez modelarza o niku Zoblo 78, też z owiewką kabinki. Projekt okładki Adam Werka. Numer 7 Małego Modelarza ukazał się w październiku, a został w nim umieszczony model radzieckiego samolotu pokładowego B2. Inicjały od konstruktora Beriewa. Model w opracowaniu Bohdana Wasiaka w skali 1 do 33. I tak opis był zamieszczony na dwóch stronicach oraz zamieszczonych było 7 rysunków pomocnych przy budowie, sklejaniu tego modelu. Na ostatniej stronie okładki zamieszczone rysunki z rozmieszczeniem i numeracją części. Na 6 arkuszach zamieszczone były części do wycięcia, uformowania i sklejenia modelu. Jak widzimy w oznaczeniu radzieckim gwiazdy na skrzydłach, na kadłubie. Ładny model, duży, w zasadzie z dużym pływakiem pod kadłubem. No i dwa arkusze z wręgami do naklejenia na karton. I tu widzimy wręgę pływaka właśnie wielkości w zasadzie tego samolotu. Model wykonany przez modelarza Darka B. Strona internetowa darek.net. I tak się prezentuje właśnie model wykonany przez tego modelarza. Okładka do tego numeru również była projektu Bohdana Wasiaka. W listopadzie z numerem 8 ukazał się model lekkiego krążownika Konrad. Zwróćcie uwagę, że logo Mały Modelarz jest w kolorze czarno-białym, nie jest kolorowe. Opracowanie graficzne, opis budowy modelu Krzysztof Wolbek. Model opracowany w skali 1 do 200. Opis budowy zamieszczony na 4 stronach oraz zamieszczono 3 rysunki pomocne przy budowie modelu. Na ostatniej stronie okładki zamieszczone były dwa rzuty z góry, z boku oraz rozmieszczenie części modelu. Poszczególne części i elementy tego modelu zamieszczone były na 9 arkuszach. Tu widzimy arkusze z wręgami do naklejenia na karton, no i elementy modelu w malowaniu z tego okresu.
Tu widzimy burty w takim trójbarwnym malowaniu, poszycie kadłuba. Tu dalsze elementy, wzmocnienie bodajże kadłuba też, no i drobniejsze detale, elementy na arkuszu. Zdjęcia modelu wykonanego przez modelarza Wojtek X, zaczerpnięte z forum galerii kartonówki.pl. Projekt okładki tego numeru Adam Werka. Ostatni numer Małego Modelarza w grudniu ukazał się z numerem 9. Był to model ciężkiego czołgu radzieckiego IS-3. Opracowanie graficzne i opis modelu Henryk Wiśniewski. Model był opracowany w skali 1 do 25. Na czterech stronach był opis budowy, zdjęcie modelu. Również zamieszczona była na stronie Poszukuję małego modelarza, czyli wymiana między modelarzami i na ostatniej stronie rysunki. W sumie rysunków było 9. Na 12 arkuszach zamieszczone były elementy do wycięcia, sklejenia modelu i tu widzimy dwa arkusze z wręgami do naklejenia na karton. Model konstrukcji wręgowej dla wzmocnienia całej konstrukcji. Kadłub jako takie pudło musiał być wzmocniony. No i tu widzimy części, elementy koła, jak zwykle przy pojazdach gąsienicowych, dużo kół, koła napinające, pędne, właśnie tutaj te takie zębate. No i tu rolki różne i inne elementy. Tu widzimy malowanie modelu, kolor taki zielony, no i paski do sformowania gąsienic. Tutaj dwa rysunki właśnie kół, jak kształtować, jak uformować, jak skleić koła. I zachowany oryginalny egzemplarz z modelem tego czołgu IS-3. I tu właśnie widzimy na pierwszej stronie było zdjęcie, drugie zamieszczone zdjęcie wykonanego modelu, wręgi do naklejenia na cienkim papierze, no i tu już arkusze z elementami i grubość kartonu to 0,34.
No i widzimy właśnie dużo kół, krążków do wycięcia, także tutaj też doświadczony modelarz, czołg wyposażony w dość dużo elementów takich zewnętrznych. No i następny arkusz właśnie do naklejenia na karton, gdyż jest to na cienkim papierze, tak jak karty z opisem. Tu poszukuję małego modelarza, czyli do wymiany. No i na okładce rysunki. A tak prezentuje się model wykonany przez modelarza o niku Peter. Okładkę do tego numeru zaprojektował Zbigniew Janik. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejny, w którym pokażę małego modelarza rocznik 1983. Dziękuję, cześć.